No i chciałam właśnie montować filmik na YouTube, ale przez przypadek się usunął. Więc muszę nagrać jeszcze raz. Naprawdę najpierw pozdrowię, pozdrowię i pozdrowię. Sorry, ja nagrywam. Pa, nagrywam! Lagi? Dobra. Dzięki. Od Aneta 876, Elonikusia 111. A! Widzicie, trochę laguje. M C D I P 1 2 3. No. A więc tak. Cofnął się, więc sorry tym, co tu pisali i będzie troszkę później, bo się zmontowanie trochę trwa. O.
Sorry? Nie było mnie, ale to ładowałam. I co słyszeli, że coś tam się tak zakładam słuchawki. I sorry za tak długą ciszę, ponieważ byłam po wodę. Uff. Mi się wydawało. A ja nie. Już nie. Dawajcie w komentarzach jakieś. Piłam wodę. Niektórzy mówią, że teraz jestem piękna, ładna i tak dalej. Teraz dla was, ludzie, pokażę wam, jak kiedyś wyglądałam, bo zrobiłam looki. Zawsze jak zmieniam twarz, to robiłam look. Zawsze był jeden albo dwa.
Do każdej twarzy. Więc mój pierwszy powstał około 2 lata temu. Czy raczej 3. Tak, 3. Za rok będzie 3. Tak, jestem tu 2 lata. Mam taki level. No nie, postać, tyle hura. Jak to się stało? A od początku, kiedy tylko zaczęłam grać, to nie jest moje pierwsze konto. To nie było moje pierwsze. Moje pierwsze usunęłam. Usunęłam. Nie wiem, jak pokazałam, ale... O! Tak wyglądam. 8... O, to jakoś tak. 8 2010. Tak wygląda mój pierwszy VIP. Masakra, nie? Tak wygląda nawet spoczko. Myślałam, że będę najpierw sama czarne. I kupowałam takie troszkę to sukienkę oddam. To sukienkę oddam. To. Dlaczego tu jest ten ostatni lok? Jestem tak brzydko ubrana. Dlaczego nie zdejmę do maski? Ponieważ to są rzeczy nie można przysyłać sobie. A mnie okradli. MSP zwróciło mi to dziury, do nich napisałam. Tak, ciekawostki. To nie ta seria, Magda. No, jeśli ktoś mi da unikat, to dawajcie. <clears throat> Jestem przyzwyczajona, że wszyscy robią miluki. Tak ładniej. O, to są małelki. <laughs> Facet plan. No dobrze, jeśli zmienisz tutaj kolor, to będę ci pasować. No, to naprawdę zrobić. Nie wiem. To by było na tyle. Naprawdę sorry, że usunęłam tamto, więc już się biorę za montowanie tego filmiku. A więc za 3, 10, 5 minut. A więc pa.